Witam serdecznie w kolejnej części Silent Hill. Znaczy z serii Silent Hill. Dostałem strasznie dużo negatywnych komentarzy, może nie aż tak strasznie, no ale niewygodną ilość. I zauważyłem, że coraz mniej widzów mnie ogląda, dlatego postaram się coś to lepiej, ale nie obiecuję, że mi to wyjdzie. Nawet się teraz zgubiłem. O kurwa! Gdzie ja jestem? Nie wiem, gdzie jestem. Tam był ten pies chyba, to idziemy w tą stronę. Tam jest zablokowane. O, napój leczniczy. Od razu lepiej. Od razu wiemy, że zaraz będziemy walczyć. Ale właśnie, ile ja mam HP? Nie. Tutaj znowu? Tu, no to już nie mamy napoju leczniczego. Goodbye. Zgubiłem się. Tędy chyba przyszedłem. Ale po co, żebym ja tu przyszedł? A. Troszeczkę mnie denerwują uderzenia każdej z tych bramek. Jak przez nie przechodzę. O, widzimy, że tam dalej jest kolejne przejście. Tutaj. Mam nadzieję, że... Znowuż ty! Aha, właśnie, na chwilę się robiło unik. No spacji, dobra. Niewygodnie. W niewygodnym miejscu. Nie mogłem nic zrobić i tak troszeczkę kamerkę mi jakoś źle ustawiło.
Według mnie twórcy mogli troszeczkę postarać się z urozmaiceniem. Ja bym tam nie skakał na miejscu tego bohatera, no ale widzę, że wyboru nie mamy. Urozmaiceniem tutaj, a nie, że jest... Najpierw były topielce, a teraz nagle są psy. Dawaliby, że raz jest to, a raz inne dziadostwo. Co to zaś za zwierz, no. Już za niedługo ulepszę komputer. Liczę, że już dziś. I postaram się zrobić coś lepszego. Dobra. <clears throat> Grajmy więc. Mówię, za dużo się powtarzają. Znowu psy. Dobra. Ale nabieram doświadczenia w walce z wami. Haha. Nie trafiłeś mnie. Duże tereny i wielka mgła. Przydasz się. Gramy tu bardzo spokojnie, bo bardzo jest taki nudna część gry. Zresztą ta gra ogólnie nie jest taka, jakby to powiedzieć, no. Chwileczkę. O, kolejna dziwna rzecz, taki sam zamek. To jest gra taka bardziej chyba, żeby sobie pograć, a nie żeby nagrywać, bo nie ma tu żadnych ciekawych elementów do nagrywania. Kręcimy się w kółko. Dobra. Cieszę się, że był strażnikiem. W ogóle skąd ja się wziąłem na cmentarzu? Przeszedłem koło swojego domu przez jakiś plac zabaw i jestem na cmentarzu?
O, to już wiemy, co go otworzy. O, no pięknie. Nawet nie trzeba szukać. Pięknie. Idealne drzewko. Jest, wyszliśmy ze cmentarza. Wracamy do cięcia się. Samo zło widzę. Niewidzialna bariera. Tak, żeby nikt przez przypadek nie wyskoczył. Jak za bardzo spanikuję w grze. Dobra, gdzie jesteśmy? Chwila, tam jest niewidzialna... Tam jest dziura. Nie możemy wrócić z powrotem drogą główną. Nie, ja tu przejścia nie widzę. O! W końcu może coś ciekawego.
Oh, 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 damn it!
Ała.
Oh.
You always were a klutz. You okay?
Alex? Oh my God, Alex! Oh
Hey, your mom told me I might see you around here.
my God, it's so good to see you. It feels like it's been forever.
Yeah. You alone out here?
Hey, you know, I didn't think I'd ever see you again. You took off without saying goodbye.
Yeah, well, I'm not here for long. I'm looking for my brother. You seen him?
No, I haven't, Alex. I'm sorry.
Jesus, what the hell is going on here?
I don't know. But every day there are more flyers to put up. Every day more people disappear.
I had no idea.
And if you did, would you have done anything about it?
Yeah, I would have come back for Josh, gotten him the hell out of here. God knows what kind of trouble he's in now.
Trouble? Look around you, Alex. This whole place is in trouble.
I know, I get it. But I have to find my brother. He's my responsibility. After that, I'm gone. I suggest you do the same.
Alex, wait. I got this from Deputy Wheeler. You should take it.
Chwileczkę, poczekajmy aż...
Four.
If I hear anything, I'll let you know.
Thanks, Al.
Moment.
Alex, I hope you find what you're looking for.
Czyli Josha. To szukamy. Dobra, ja wracam do was. Świetnie. Po krótkiej przerwie. Dobra, jestem już. Możemy kontynuować rozgrywkę. Ile tu ludzi zginęło. Idziemy dalej według mapy. Dziwi mnie tu trochę tych faktów. Ludzie znikają, ale stwory, które tu są, to się nikt nie czepia. Ale okej. Gramy. Niech tak będzie. To ja przeskocz. Aha. Gdzie ja jestem? No nic. Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy do jasnej cholery?
O. Bądź tu, człowieku. O, jest.
Hello? Can I ask you something?
I'm busy.
Hey, you're Curtis, right? Hey, man. How's it going?
Kopnij go, na pewno pomoże.
Maybe this'll interest you.
I know you. Sheriff's kid.
Alex.
Right. Military man now, I see.
I'm pretty sure it's broken. What do you think?
I think you must have stole this from your daddy.
Just tell me if you can fix it.
Now don't go barking orders at me, soldier. The only person that tells me what to do is me. Got it? Pretty neglected. It's a damn shame the way people mistreat such nice things.
Look, what I really need is some information. Have you seen my brother Joshua?
You want to talk to the mayor. He knows everybody's business.
Mayor Bartlett? You know where I can find him?
Sure. Same place he is every day. Digging up people's graves. You know, there's something seriously wrong with that guy. You know? Like in the head.
That's Mayor Bartlett?
Yep. No wonder all the streets are broken. Nobody around here gives a shit anymore. Yeah, I could fix it. Might take a little while, though.
Keep it. It's yours.
What's the catch?
Consider it payment for your help.
Soldier's gotta have a gun.
O.
Thanks.
Dziękuję, chłopie.
I like a fair trade.
MK26, malutki, dobry pistolecik. Ciekawe, ile mam naboi do niego. Jeśli w ogóle mam. 5. I 0 w zapasie. Ujdzie. I też wolałbym tego shotguna. Od razu lepiej. Zaraz sobie save'niemy, tylko sobie pozbieramy amunicję. I pójdziemy zaraz odwiedzić. Może nie zaraz, może w następnej części. Nie, wracamy po save'a. Ej, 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 ej. Ja nie chciałem tak. No. Dobra. To więc do zobaczenia w następnej części, jeśli w ogóle będzie. Ta gra robi się troszeczkę nudna do nagrywania. Pograłbym sobie w nią, no ale nie nagrywał. Postaram się zrobić let's play z innych gier. Może mi jakieś polecicie? Piszcie w komentarzach, jak coś macie. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Aha, jeszcze przecież nie wyłączyłem. Trzymcie się.